To byśmy zaczęli od naszego standardowego pytania, które zawsze zadajemy na początek, o Twoje czytelnicze początki, o książkę z dzieciństwa, która z jakichś względów była szczególnie ważna, czy którą z jakichś względów zapamiętałeś szczególnie.
Mm, jak sięgam pamięcią, to wydaje mi się, że jedną z takich charakterystycznych książek, e, która zapadła w pamięci, to jest Ferdynand Wspaniały.
O, to wspaniała <laughs> książka, tak.
Tak, e, znaczy to są właściwie, można powiedzieć, początki czytania, ale nie samodzielnego, tak, bo to były, e, to był okres jeszcze przedszkolny.
Mhm, mhm.
Tak, także pamiętam te, te chwile, momenty, jak, jak mama mi czytała i to była książka, którą zabierałem ze sobą na, na wszystkie jakieś podróże i wakacje, bo po prostu no, była jakby takim moim nieodłącznym e, towarzyszem, tak. Bardzo mile to wspominam, e, bardzo takie e, dająca dużo do, do myślenia i przede wszystkim pobudzająca wyobraźnię.
A potem w, w dalszym życiu, już dorosłym, czy też była jakaś taka książka, no, szczególnie ważna, czy taka, no, z którą się nie rozstajesz, czy taka, do której wracasz?
E, powiem tak, e, już był długi okres w moim życiu, gdzie czytałem wiele książek poświęconych medycynie, aczkolwiek nigdy nie miałem nic wspólnego z medycyną. Później moje zainteresowania przeszły bardziej na stronę prawniczą.
Mhm.
I, i myślę, że to jest to, co mnie interesuje i ta tematyka. Natomiast przez ostatnie dwa trzy lata e, poświęcam się czytaniu <laughs> dla mojego syna, który w tej chwili ma sześć i pół roku. I tutaj przyniosłem jedną z takich książek, e, którą czytamy ostatnio i to jest jedna z jego ulubionych e, książek. To jest e, książka pod tytułem Jesteś ważny, Pinku. E, książka nie tylko dla dzieci, ale myślę, że również dla...
Ja nawet ją kojarzę, to znaczy nie, ja nie, nie mam dziecka jakby ani swojego, ani w najbliższym otoczeniu, ale ko- kojarzę te ilustracje jakoś tam, nie wiem, znajomi też.
Tak? Mhm. E, Uważam, że naprawdę świetna, świetna pozycja zarówno właśnie tutaj dla, dla dzieci, jak i dla, dla rodziców, ucząca, tak, mówiąca o swoich wartościach, o takich najważniejszych rzeczach w życiu. No i przy okazji czytania są tam też zadania, które możemy wspólnie, wspólnie z dziećmi wykonywać. Także w tej chwili to mnie najbardziej jakby <laughs> tutaj pochłania i powiem szczerze, że mnie to interesuje, taka literatura dla, dla dzieci. No, trochę brakuje czasu na czytanie dla siebie. Mam nadzieję, że teraz w nadchodzące wakacje, gdzie będę miał tydzień wolnego, będę mógł się poświęcić. Tutaj już mam przygotowaną pozycję. To jest książka, którą o, otrzymałem od swojego ucznia, także czeka tak, na ten czas, wolny czas.
O, tak, tak, wiem, świetne. A, a jeszcze chciałam zadać pytanie, a te książki dla dzieci, jak, jak je wyszukujesz? Według jakiego klucza? Bo mam wrażenie, że teraz jest strasznie dużo tych książek dla dzieci.
Jest ich bardzo dużo, tak, często z polecenia, natomiast no, zawsze staramy się znaleźć coś ciekawego i bardzo często szukamy razem z synem takiej książki.
Mhm. Czyli razem idziecie do księgarni, tak.
Tak, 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 tak. Także no, ważne jest, żeby on też poczuł jakąś taką więź, mimo to, że no, przecież na początku nie zna, tak, treści książki, ale coś musi go zainteresować, tak?
Tak.
Czy, czy tytuł, czy, czy historia, czy przygoda, czy właśnie sama zawartość, tak jak tutaj. No, tu mamy wiele różnych opowiadań, historii, tak? I, i każda z nich jest naprawdę, on jest zafascynowany. Codziennie, codziennie jest czytany, także nie wiem, ile razy już przeczytaliśmy tę książkę przez ostatnie trzy tygodnie.
Ale to super, super. To wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.
Grałeś w wielu spektaklach baletowych, między innymi w Kopciuszku, Dziadku do Orzechów, Śpiącej Królewnie. I chciałam zapytać, jak wyglądała taka praca nad rolą i taki powrót do literatury z dzieciństwa.
Mhm.
Czy powracałeś do tych książek, czytałeś je na nowo, odkrywałeś coś nowego? Jak to wyglądało?
Każda rola jest nowym wyzwaniem i zarówno ta klasyczna, jak i współczesna. To jest zawsze bardzo duże wyzwanie dla artysty. Jeśli chodzi o bajki, o literaturę baletową, czyli wszystkie historie, które każde dziecko zna, Dziadek do orzechów, tak, Kopciuszek. E, wydaje nam się na, na pierwszy rzut oka, że to będzie bardzo proste przedsięwzięcie, tak? Zagrać Kopciuszka, tak, czy przyrodnią siostrę. E, miałem tą przyjemność i e, kreowałem rolę przyrodniej siostry w Kopciuszku w balecie Ashtona, czyli w tej takiej najbardziej charakterystycznej, chyba najbardziej znanej wersji e, tego baletu na świecie.
Mhm.
I muszę powiedzieć, że to naprawdę jest bardzo, bardzo duże wyzwanie, ponieważ musi postać być bardzo wyrazista, musi być charakterystyczna i przede wszystkim przedstawić całą tą historię tylko gestem, ruchem i tańcem.
Mhm.
Tak, bez słów, bez, bez mowy. I przede wszystkim dotrzeć do tego najmłodszego widza, co tak, który jest bardzo, bardzo wymagający.
Który jest trudny. <laughs>
Ten najmłodszy widz jest dużo bardziej wymagający niż my dorośli. Także było no, wielkie przedsięwzięcie.
Mhm.
Bardzo mile to wspominam. To była niezwykła praca nad rolą. Tutaj mamy nawet kilka zdjęć, możemy zerknąć. Co ciekawe, również charakteryzacja była niezwykle no, można powiedzieć, nie tyle trudna, bo to zajmują się tym charaktera-, charakteryzatorzy, natomiast bardzo czasochłonna, bo tak jak widać, to akurat jestem ja na tym zdjęciu, nikt nie może poznać. Natomiast ja mam tutaj doklejany nos, tak, specjalnie modelowana jest twarz, więc to trwa dobre czterdzieści pięć minut, taka charakteryzacja, i nie ułatwia zbytnio poruszania się, ponieważ ciężko się oddycha przez sztuczny nos, tak?
Mhm.
Tutaj też, to jest wszystko rola przyrodniej siostry.
I w tym kostiumie się pewnie też ciężko gra, tańczy.
Tak, tak, no i, i, i tutaj trzeba też zaznaczyć, że ja chyba trzy razy albo cztery razy się przebierałem w trakcie całego spektaklu, tak? Zmieniałem kreację odpowiednio do, do sceny, także no jak prawdziwa siostra, tak? Tutaj też jestem ja.
Aha.
Także mamy trzy zdjęcia i na każdej fotografii jest tak naprawdę inny kostium.
Mhm.
Natomiast możemy jeszcze zerknąć tutaj na kolejną fotografię. To też jest y, zdjęcie z baletu Kopciuszek. Tutaj mamy przyrodnią siostrę, tu akurat kreuje to inny artysta, a tutaj jest Napoleon, ponieważ tam się przewija taki bardzo krótki wątek Napoleona i tym Napoleonem jestem też ja. Mam tutaj wypchany brzuch, tak, z taką wielką poduchą. No i oczywiście nie byłem u fryzjera, tylko zostałem tak umodelowany, że tak się wyrażę. Po prostu została zrobiona łysina.
Mhm.
Tak. No, aczkolwiek trzeba wspomnieć, że kostium i charakteryzacja wcale nie ułatwia kreowania roli, tak? Ona pomaga, natomiast no, musimy jednak dużo tak od siebie przekazać, wydobyć, tak, ze swojego wnętrza, żeby ten widz z dalekiej odległości, tak, zrozumiał nasze intencje, zrozumiał e, historię, fabułę.
Mhm. Ale kreowałeś też rolę z takiego kanonu literatury klasycznej i chciałam zapytać, czy jest jakaś rola, którą szczególnie wspominasz, która właśnie jest z tego kanonu?
No to tak, zgadza się i to niejednokrotnie, bo e, miałem przyjemność e, brać udział, kreować rolę na przykład Puka w snie, no tak, tak, Sen nocy letniej.
Szekspira. <laughs>
I to za pierwszym razem spotkałem się z Szekspirem i z tym baletem, będąc w Niemczech. I tam e, choreograf postawił e, na moją osobę i powiedział, że stworzy spektakl dla Puka.
Mhm.
Czyli jakby fabuła była fabułą, tak? Była historią szekspirowską, natomiast spektakl jakby koncentrował się, no, wszystko było wokół Puka, jakby on był tą główną postacią spektaklu, on był tym wodzirejem i to było niezwykłe przeżycie, ponieważ miałem możliwość tworzenia od podstaw spektaklu razem z choreografem. Tak, to są takie, myślę, wydarzenia w w momencie w karierze artysty takie naj, najważniejsze, które człowiek najmilej wspomina, ponieważ to jest coś, gdzie możemy dać troszeczkę od siebie, tak?
Mhm.
To nie jest już coś gotowego, gdzie spektakl zostaje nam przekazywany, tylko my budujemy to wszystko od podstaw, tak?
Aha.
Tworzymy go wspólnie i to jest jakby taką też największą nagrodą, wyróżnieniem, móc coś takiego stworzyć.
Mhm.
Parokrotnie mi się to nie tyle udawało, ale miałem taką możliwość, natomiast jeśli chodzi o taki balet, tak, o, o podłożach klasycznych, o, o literaturze takiej klasycznej, no to było jedyny raz, gdzie naprawdę mogłem zupełnie od zalążka, tak, tworzyć wraz z twórcą, z choreografem spektakl.
Mhm.
Także coś pięknego, niezwykłe wspomnienia. Tutaj mam taką książkę z, też z tamtych czasów i jest może kilka fotografii przedstawiających. O, tutaj na dole mamy jedno ze zdjęć.
A co najmilej wspominasz już tańcząc, kreując tę postać? Co jest najprzyjemniejsze wtedy, kiedy wychodzisz na scenę? Czy ten koniec, jak są brawa, czy po pierwszym tańcu?
Mówimy o, w, w ogóle, tak?
Tak, tak, albo tutaj, jak pamiętasz.
O, o tutaj. Znaczy, naj... są właściwie trzy momenty takie. Pierwszy to jest taka ekscytacja przed samym pierwszym wyjściem.
Mhm.
No, tak.
Stres i ekscytacja pewnie.
Jest stres i ten stres musi być, bo jeżeli nie odczuwamy stresu, to, to nie ma tego napięcia takiego.
Mhm.
Ono jest potrzebne, żeby wydobyć z siebie to maksimum, tak?
Mhm.
Żeby być widocznym na, na tej scenie dla widza. Także to było zawsze takie, taki dreszczyk emocji, który jakby nie tyle, że znikał, ale nie czuliśmy go w momencie, jak już zrobiliśmy ten pierwszy krok na scenie.
Mhm.
I zawsze najmilej wspominam spektakle, w których było się tak naprawdę od początku do końca na scenie. Czyli te role wiodące, tak?
Aha.
Bo wtedy mamy możliwość budowania tej więzi z publicznością. Zupełnie inaczej wyglądają spektakle takie, możemy powiedzieć krótko, tak, metrażowe, krótkie etiudy, dwudziesto-trzydziestominutowe, na ogół bez treści, gdzie po prostu wchodzimy, kreujemy chwilę, tak, rolę tak naprawdę bez, bez treści.
Mhm.
Przekaz jest bardziej emocjonalny, natomiast nie nawiązujemy tej, nie mamy tej więzi z widzem, która towarzyszy nam w takim balecie na przykład dwu- czy trzyaktowym.
Mhm.
I to jest najpiękniejsze, bo, bo ten widz cały czas jest z nami i on jakby oczekuje naszego, oczywiście my nie jesteśmy przez dwie godziny na scenie, bo to jest niemożliwe, więc znikamy z niej na chwileczkę, za chwilę się pojawiamy, natomiast odczuwalne jest to, że ten widz nas potrzebuje, że on nas znowu oczekuje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak jest przerwa na, na drugi akt, to, to on wręcz nie może się doczekać, kiedy my znowu się pojawimy.
Tak.
I potem ten najpiękniejszy moment chyba dla każdego artysty, no to jest Tak, brawa, owacje, to podziękowanie takie i, i może czasami jeszcze nawet spotkanie po spektaklu, bo to też często się zdarzało, że tak, że widzowie wręcz czekali przed teatrem czy na foyer na, na tego swojego, można powiedzieć w cudzysłowie, wybrańca i chcieli z nim jeszcze zamienić kilka słów, czy, czy zdobyć jakiś autograf.
Mhm. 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 Mhm.
Także to są takie momenty, chwile, które się chyba naj, najmilej wspomina. Wtedy człowiek, artysta wie, że, że przekazał, tak, że oddał duszę i serce na scenie. To jest najważniejsze chyba, tak.
Tak. I że publiczność czuje niedosyt, chce jeszcze, jeszcze, już jest koniec, oni jeszcze podchodzą i chcą rozmawiać.
Tak, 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 tak. I myślę, że też takim dużym wyróżnieniem, nagrodą jest to, że ten widz potem wraca, tak? Że on potrafi ten jeden, ten sam spektakl obejrzeć kilkanaście razy nawet, tak.
Mhm. Mhm.
Także to jest coś takiego pięknego, co gdzieś na, na długo pozostaje, tak? W pamięci i w sercu.
Mhm. A wiem, że oprócz tańca klasycznego, czyli baletu, twoją pasją jest taniec współczesny. I chciałam zapytać, jakie role wolisz kreować? Bardziej komiczne, czy może tragiczne, czy w zależności od rodzaju tańca to się zmienia?
Mhm. Powiem tak. Zawsze wszyscy, biorąc pod uwagę moją aparycję, tak, mówili, że ja jestem bardziej ten taki tancerz charakterystyczny, tak, czyli komiczny, tak, przede wszystkim komiczny, tak, czyli jakieś wesołe rzeczy.
Mhm.
Natomiast przyszedł moment w mojej karierze, gdzie otrzymałem rolę zupełnie tak inną. Można powiedzieć bardzo, bardzo tragiczną. I ja wiedziałem, że ja czuję, tak, postacie, które, które w pewnym stopniu są tragiczne, czy muszą wyrażać jakieś cierpienie i smutek. I zatańczyłem tą rolę tak, że ludzie troszeczkę tak zmienili zdanie, ale przede wszystkim przekonali się, że nie można ludzi szufladkować, tak? Nie można przyporządkowywać im pewnych cech, ponieważ pozory mylą, tak?
Mhm. Tak.
I ja na przykład y, mogę powiedzieć, że przez te ostatnie no, ponad trzydzieści lat, kiedy jestem związany z tańcem, z baletem, z tańcem współczesnym, y, mogę stwierdzić, że na przykład dużo łatwiej jest przekazać emocje w tańcu współczesnym, ponieważ y, ruch, który możemy przekazać, tak, czy emocje, które możemy przekazać ruchem, są właściwie tam nie ma żadnych barier.
Mhm.
Y, ten ruch jest bardzo, bardzo dowolny. Zupełnie jest inaczej w tańcu klasycznym, tak, gdzie mamy pozycje określone, linie, wszystko musi być bardzo akuratne. Tutaj na, możemy zawsze coś troszeczkę dodać od siebie, co potęguje te emocje.
Tak?
Jest większa ta energia między publicznością? Tak odczuwasz? Yy, czy...
Nie, to nie, bo ponieważ publiczność też jest bardzo zróżnicowana, tak?
Mhm.
Niektórzy y, bardzo lubią y, taniec klasyczny, balety klasyczne i nie bardzo są przekonani, czy nie potrafią zrozumieć y, tańca współczesnego, ale są też widzowie, którzy wręcz garną się do tego tańca współczesnego, a y, nie są fanami y, klasyki.
Mhm.
Mm. Wydaje mi się, że no, trzeba znaleźć złoty środek. Tak?
Mhm.
Żyjemy w takich czasach, gdzie balet klasyczny troszeczkę zanika, niestety, tak? Że jedynie jest teraz on dostępny w tych największych teatrach, a, a w mniejszych ośrodkach bardziej stawia się na ten taniec współczesny czy, czy neoklasyczny. No myślę, że to jest wielka szkoda, tak? Bo widz powinien znać klasykę i, i powinien znać współczesność, powinien mieć różnorodność i, i możliwość wyboru, tak?
Mhm.
Wiadomo, no to często się wiąże z jakimiś innymi tak, kwestiami i no, nie my artyści nie mamy tutaj tak za dużo do, do powiedzenia.
Mhm.
Natomiast ja y, bardzo lubiłem momenty, kiedy na przykład w jednym tygodniu miałem pięć spektakli, gdzie dwa były stricte klasyczne, na przykład Coppelia, tak, a, a pozostałe to były balety współczesne.
Mhm.
Jest to bardzo też wymagające i trudne dla artysty, bo trzeba się po prostu bardzo szybko przestawić, zmienić, bardzo obciążające dla ciała, ale no, daje taką pełną satysfakcję, zadowolenie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.